Egzamin ósmoklasisty z grudnia 2024 roku, zadanie 17. Dany jest trójkąt ABC, w którym długości boków opisano za pomocą wyrażeń algebraicznych. Długość boku AC w tym trójkącie jest równa długości boku BC. Musimy uzasadnić, że trójkąt ABC jest równoboczny. Wiemy, że długość boku AC jest równa długości boku BC. Czyli to, co mamy tutaj w tym miejscu, jest to długość AC, jest równa długości BC, czyli tej wartości po prawej stronie. Dzięki temu możemy stworzyć sobie równanie, może zrobię to na samej górze, gdzie mamy 3x minus 12 to się równa 88 minus 2x. Aby wykonać to zadanie, musimy tak naprawdę obliczyć x i za pomocą tego równania możemy to zrobić. Oczywiście x przerzucamy na jedną stronę, a liczby na drugą, czyli mamy po lewej stronie 3x, z prawej strony mamy minus 2x, więc kiedy przerzucimy to na lewą stronę, zmienimy znak, będziemy mieli plus 2x. Teraz z prawej strony mieliśmy 88, więc przepisujemy, a z lewej strony przerzucamy minus 12, zmieniając znak będziemy mieli plus 12. Teraz mamy 5x, to się równa 100. Dzielimy obie strony równania przez 5, czyli x równa się 20. Mamy już obliczonego x, a więc teraz możemy obliczyć długości boków tego trójkąta. Zacznijmy od boku AC, to się równa 3x minus 12. Podstawiamy pod x 20, czyli będziemy mieli 3 razy 20 minus 12, a to jest 60 minus 12, czyli 48. Teraz weźmy bok AB, to się równa. Widzimy, że jest to 1,5x plus 18, to się równa. 1,5 razy 20 to jest 30, plus 18 to 48. No i na końcu został nam jeszcze bok BC. Na początku było powiedziane, że AC równa się BC, więc tak naprawdę możemy uznać, że to też jest 48, ale może w ramach treningu jeszcze to obliczymy, czyli 88 minus 2x to się równa 88, 2x to jest 40, a to się równa 48. Widzimy, że każdy z boków tego trójkąta wynosi 48, a to daje nam potwierdzenie, że jest to trójkąt równoboczny.